Pewien władca Persji był wielkim miłośnikiem nauk. Zewsząd zbierał dla swej biblioteki uczone dzieła, które wszędzie miały mu towarzyszyć. Urósł z nich jednak z czasem zbyt wielki ciężar. Polecił więc mężom uczonym całą mądrość zebranych dzieł streścić w takiej ilości tomów, aby jeden wielbłąd mógł je wygodnie nosić. Gdy jednak z biegiem czasu i to okazało się za uciążliwe, zmniejszono ilość ksiąg do jednej, a w końcu i tę jedną streszczono w tym jednym tylko podstawowym prawidle życia. Tę zasadę mądrości życiowej mógł książę już wszędzie mieć przy sobie bez trudu i niewygody. Oto w tym dziełku leży przed nami cała umiejętność życia duchowego, uproszczona i sprowadzona do trzech podstawowych praktyk. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje książkę ojca Maurycego Meschlera Trzy podstawy życia duchowego. Książka dostępna w księgarni na jej głowie.pl. Oto Pan Jezus, ukryty w każdej cząstce Przenajświętszej Hostii. Posłuchaj, jak z miłości uniża się, aby niedowiarkom i wątpiącym pokazać swoją realną obecność w Przenajświętszym Sakramencie. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Cuda Eucharystyczne wczoraj i dziś na całym świecie. W czasie rekolekcji 21 października 2006 roku, gdy rozpoczęto rozdawać Komunię Świętą, z hostii wydobyła się czerwona substancja.
W październiku 2009 roku miejscowy biskup Alejo Zavala Castro powołał specjalną komisję mającą na celu zbadanie i określenie tego wydarzenia. Badania naukowe przeprowadzone w latach 2009-2012 dowiodły, że podejrzana substancja znajdująca się na hostii ma związek z ludzką krwią. Dwa badania przeprowadzone przez wybitnych ekspertów medycyny sądowej wykazały, że substancja pochodzi z wnętrza hostii, tym samym wykluczając opcję mówiącą o tym, że ktoś mógł umieścić ją z zewnątrz. Oświadczenie jasno stwierdza, że ten incydent nie ma naturalnego wytłumaczenia. Zdarzenie, o którym mówimy, cud eucharystyczny, miał miejsce w miejscowości Tixtla w Meksyku. Cuda eucharystyczne wczoraj i dziś na całym świecie.